Władysław Sikorski był jednym z najskuteczniejszych dowódców wojny polsko-bolszewickiej, a zarazem postacią, która wymykała się prostym ocenom. Czy był strategiem ostrożnym, czy może dowódcą ofensywnym? Prawda leży pośrodku. Sikorski nie szafował życiem żołnierzy, ale gdy sytuacja tego wymagała, potrafił działać błyskawicznie i bezkompromisowo. Czego najlepszym przykładem są jego działania w rejonie Ciechanowa czy Zamościa. Jego styl wyróżniała skrupulatność, chłodna analiza i umiejętność koordynowania różnych formacji, od piechoty po pociągi pancerne. Ciekawostką jest, że w sztabie Sikorskiego obowiązywała zasada: rozkaz musi się zmieścić na jednej stronie, albo generał go nie podpisze. Ta lakoniczność wynikała z przekonania, że żołnierz na froncie nie ma czasu na wielotomowe instrukcje. To połączenie jasności myśli, technicznej precyzji i elastyczności sprawiło, że Sikorski nie tylko wygrywał bitwy, ale też cieszył się zaufaniem podwładnych. Nawet wtedy, gdy warunki były skrajnie trudne. Oglądaj całą serię Wojna Szyfrów. Sekrety Historii Opowieści zapraszają na YouTube.